Na odcinku. Dzisiaj nie możemy dotykać koloru zielonego, czyli tego, ale niebieski już możemy. Teraz... Czemu ja nie mogę jechać? Dobra, walić to. Po prostu idziemy. Albo... Dobra, walić. Idziemy. Po drodze może będzie jakieś auto. Okej, idziemy. O, tu jest jak... Nie, ale zielone. Nie możemy tego dotknąć. Idziemy dalej. Okej. Dobra. Prawie mi się na łeb mi się ten... Nie wiem, czy to się liczy. Jakie to jest? Zielone. Aha, musimy najpierw iść na stajnię. Takie mamy pierwsze zadanie, żeby iść na stajnię i dotknąć koloru żółtego. No dotknęliśmy. Do tego domu musimy dojść. Ale jest cały zielony. To auto możemy brać. Teraz jedziemy. O kurde. O cholera. Dobra, daję sobie jedną szansę. Mamy dwie szanse. Okej. Aha, zamknięte. Mamy kilka szans. Mamy jakąś procent szans, że zrespi nam się zielone. Mamy. No w domu teraz jest mało zielonego. O kurde. Gdzie jest safe? Gdzie jest safe? Gdzie jest safe? Gdzie jest safe? Czekaj. Bomba jest zielona. Nie wiem, czy to się nadaje. Bo my gramy na takim zielonym, jak pieniądze. Nie wiem, kurde. Nie wiem. Jak coś, to napiszcie mi w komentarzach, czy wygrałem, czy nie. Ale pieniędzy nie będziemy brać.
Dobra, wygraliśmy. Teraz do sejfu. Nie do sejfu, tylko do banku. Szybko, szybko. Kurwa. Proszę, żeby... Rzut. To bardzo duża szansa, że nam... Dobra, już myślałem. Oj, powiadomienia. Kuź! Mam ostatnią szansę. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Shop się też liczy. Za 3, 2, 1. Nie, no nie wiem, czy jak wejdziemy? Dobra, już myślałem. <clears throat> Tej palety też nie możemy... O kurde. Wiecie, o co tu chodzi? Że tutaj jest kolor zielony. O fuck. Karta jest zielona. Nie, no to idziemy tajną skrytką. Tym sobie pojedziemy. Otwieraj się. Co tu było? Dobra. Tu prawie nic nie ma zielonego. Tu. I jak to wygra... Aha. Czekaj. Aha. Typowe lagi 2024. Czekaj, nie wiem, czy jak... Powiedzcie mi w komentarzu, czy... Czekaj. O fuck. No niestety, jeszcze raz musimy do banku. Ja na razie nie będę wam zanudzał. Jak jadę do banku, to się widzimy przy banku. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy. Tutaj jakąś... Ktoś tu okradał przed chwilą. Aha. Teraz jak mam to zrobić? Możemy ryzykiem zrobić.
O kuźwa. Nie wiem, czy to się liczy, czy to jest jako czar. O fuck. Napiszcie w komentarzach. A teraz lecimy gdzieś indziej. Na przykład to. Tym jedziemy. I teraz musimy odebrać jakoś nasz samochód, bo przez policjant... O kurwa. Ale w trakcie jazdy nam padło auto. Ale padło nam auto. Chociaż tam dojedź. No i padł. Całkowicie. Nie możemy jechać autem, bo się zapalił. <laughs> Teraz jak mam wrócić do tamtego auta? Do tego musimy najpierw znaleźć nasze auto. Okej, tutaj już doszłam. To już była zamęczna podróż. Czekaj. Co tam stoi? A, wy tego nie widzicie. Szybko. Czekaj, co tam stoi? Tutaj. To moje auto przecież. Szybko. Wyruszam dal. Wyruszam dal. I na początku półce 2, 1, znak. Wyruszam dal. Wyruszam w dal. I na początku półce 2. Jak mam do niego wsiąść? Dobra, wezmę drabinkę. Wezmę jakąś drabineczkę. Jestem nubem w parkura. Dobra. Już nie możemy drabiny i tego użyć. No i bomby tak samo. Nie możemy użyć. I teraz tutaj i wygrywamy challenge.
Teraz tu, aha. Jesteśmy teraz w domu i teraz musimy jakoś znaleźć mojego kolegę. O kuźwa, nie wiem, czy ja przypadkiem nie dotknąłem. Okej, czekajcie. Okej. Chyba mój kolega jest na spawnie, ale nie wiem dokładnie. Zielone to jest naprawdę, to jest wszędzie ten zielony. O, Jezus. Kreatywa. Nie patrzcie na czat w ogóle. A to wam ten. Kurde. Auto mi nie działa, kurde. Kurde. Nie. Nie. O. Wygraliśmy challenge. Wygraliśmy. Wygraliśmy challenge. Wygraliśmy challenge. Wygraliśmy challenge. Przegraliśmy.